Robert Burdejka na gali FFF 2. Witam serdecznie.
Cześć, cześć.
Dzisiaj w roli komentatora. Na jaki pojedynek najbardziej czekasz?
Najbardziej no to DJ Dex i Tomek Słodkiewicz. Tomka również znam dobrze, no to mi się wydaje, że to będzie ciekawy pojedynek. Kulturysta versus DJ, nie wiadomo, jak się skończy, nie?
Właśnie Tomek Słodkiewicz, można powiedzieć twój kolega po fachu. Myślisz, że u niego z wydolnością będzie lepiej niż u DJ-a Dexa, który biega w triatlonach?
No wiesz, wydolnością każdy kulturysta ma problem, bo dużo ma mięśnie. No on nie waży nie wiadomo ile tam, 100 chyba coś kilogramów. Także myślę, że nie będzie miał takiego problemu, jak na przykład ja mam, <laughs> że masa ponad 130 kilo, no to jest naprawdę wysiłek, żeby dotlenić te bicki. <laughs>
Wiadomo, ale u DJ-a Dexa myślisz, że to jest dobra decyzja, że postanowił właśnie spróbować swoich sił w MMA, bo jest znanym i szanowanym muzykiem tak naprawdę.
Nie no, decyzja decyzją, to nie chodzi, czy dobra decyzja, to po prostu trzeba traktować jako więcej zabawa można. Nie jest właśnie zawodnikiem, ale FFF właśnie pozwala takim jak on wyjść i się pokazać w swoich siłach. To nieważne, czy on wygra, czy przegra, ale spróbuje siły, tyle.
Piotr Świerczewski, 47 lat, będzie walczył też tutaj na gali. Myślisz właśnie, że tak wiekowy zawodnik powinien zmieniać dyscyplinę i próbować też właśnie swoich sił w mieszanych sportach walki?
No wiesz, 47 lat nie jest to dużo. Ja mam 41 lat i się czuję, jakby miał 20 parę, nie? <laughs> Także to wiek nie myślę, że jest taka różnica, to zależy, jak się czujemy. No wiadomo, ciało już za bardzo nie oszukasz i jakieś kontuzje spowodowane z tego, daj Boże, żeby nie było tych kontuzji, ale jakby coś będzie, no to na pewno jest więcej, ciężej zregenerować się już w takim wieku. No ale mimo to jest super, że pokazuje też, że 47 lat i może wyjść do klatki. To jest super.
Odnośnie twojej kariery i twoich startów, ostatni właśnie pojedynek z Popkiem, będziesz być może toczył kolejne pojedynki, bo jednak jest właśnie tutaj organizacja FFF, jest Fame MMA.
No wiesz, ja teraz dzisiaj <laughs> w roli komentatora, a z walkami, no to walkami też takie przygoda czasami, nie robię z tego kariery, a co będzie, może kiedyś się pokaże jeszcze w klatce czy w ringu, nigdy nie wiadomo.
Na tych właśnie galach, właśnie jak FFF, jest dużo nowych osób, które przychodzą z innych branż. Czy masz właśnie być może ty taką osobę, którą chciałbyś zobaczyć, aby przeszła i zawalczyła?
No, <laughs> każdy może przejść, mi się wydaje, no ale każdy też musi mieć jakiś background, że coś ćwiczył, coś robił, był sportowcem. Nie będziemy brać wszystkich z ulicy, <laughs> żeby się bili w klatce, nie? Bo to już nie na to polega. A to polega, że trochę pokazać to wszystko ze strony sportu również. A skąd on pochodzi, co robił, no to też to właśnie bardzo ciekawe, bo daje jakiś charakter do tych walk, że na przykład ten DJ, no DJ, jak DJ może walczyć, nie? No i otwiera drzwi dla dużo więcej osób.
Wcześniej miałeś konflikt z Tede, taki dość medialny. Właśnie powiedziałeś przed walką twoją z Popkiem, że Popka muzyki nie słuchasz, bo to porąbane. Pytanie właśnie, czy słuchasz muzyki Jacka, bo wydał ostatnio dość takie wesołe piosenki, między innymi Białe Jenosy lub inne.
A wiesz co, powiem prawdę, dawno nie słyszałem jego piosenek. Jeszcze kiedyś to było kiedyś, jak ten konflikt, <laughs> jak mówisz, był taki na śmiechu to było robione tak naprawdę. Ale już to było sporo lat temu, także nie pamiętam i teraz tych piosenek nie słyszałem, ale dało się, może zainteresuję się, posłucham.
Jeszcze na koniec pytanie. Jacek właśnie powiedział, że za bańkę wyjdzie i zawalczy, bo chciałby sobie kupić Rolls Royce'a. Pytanie właśnie, czy być może ty byś się podjął rękawic z Jackiem?
<laughs> Nie ma problemu. Mogę podjąć. Żaden problem. Udowodnię wtedy, trzeba jeść stejki czy kanapeczki.
Okej, Robert, z mojej strony to wszystko, dziękuję.
<laughs> Pozdrawiam wszystkich.